Dawno, dawno temu, kiedy zwierzęta mogły jeszcze mówić i rozmawiać z ludźmi, na farmie pasterza żył ogromny bawół. Bawół pomagał pasterzowi w pracy na polu, a pasterz robił co mógł, aby go uszczęśliwić. Pewnego dnia pasterz, który szedł razem z bawołem, aby go nakarmić, usiadł pod jabłonią, żeby odpocząć. W tym momencie zakradł się za nimi głodny, przebiegły wilk.
Ten bawół byłby dla mnie pysznym obiadem. <laughs> Ale muszę pozbyć się tego człowieka.
Wilk nagle pojawił się przed bawołem i pasterzem.
Au! Mam dla ciebie kilka pytań. Jeśli na nie nie odpowiesz, bawół jest mój.
Pasterz i bawół byli bardzo ciekawi, o co zapyta sprytny wilk.
Dlaczego bawół służy człowiekowi, skoro ma tak potężne rogi, co?
No cóż, ja pomagam zaorać pole pasterzowi, a on karmi mnie najlepszym jedzeniem.
Cóż, jak pasterz może sprawić, by ten ogromny bawół mu służył? Czy to magiczna laska w twojej dłoni?
To nie laska jest magiczna, to nasza mądrość.
Wilk nie rozumiał, co pasterz miał na myśli.
Twoja mądrość? Co to jest? To nie jest odpowiedź. Teraz mogę zabrać tego bizona ze sobą, jeśli zechcę. Ale jestem też bardzo ciekaw tej rzeczy zwanej mądrością. Wiesz?
Nie mam jej przy sobie, ale jeśli chcesz, mogę pokazać ci mądrość pod jednym warunkiem.
Co to za warunek?
Dopóki nie przyniosę mądrości, przywiążę cię do tego drzewa, aby bawół był bezpieczny podczas mojej nieobecności.
Wilk był tak ciekawy rzeczy zwanej mądrością, że zgodził się nawet na przywiązanie do drzewa. Podczas gdy pasterz odchodził, by przynieść mądrość, bawół uśmiechał się na myśl o tym, co stanie się z wilkiem.
<laughs>
Chociaż wilk nie mógł zrozumieć, dlaczego bawół się śmieje, nadal czekał na pasterza godzinami. Po chwili pasterz wrócił z wielkim pudłem w ręku. Otworzył wielkie pudło, ale wilk zobaczył, że pudło było puste.
Cóż, mądrość. Gdzie ona jest? Nie przyniosłeś jej? Jest w środku, w rogu. Jeśli jej nie widzisz, pozwól mi cię rozwiązać, abyś mógł się bliżej przyjrzeć.
Gdy tylko wilk wszedł do pudła, aby zobaczyć mądrość, pasterz szybko zamknął wieko.
Pomocy! Pomocy! Mądrość jest zbyt cenna, by zmieścić się w pudełku, drogi wilku. Mądrość jest w umyśle i możesz ją znaleźć tylko szukając jej jak ukrytego skarbu. Obiecuję, że nigdy więcej nie zlekceważę rozumu innych. Teraz będę bardziej hojny i mądrzejszy. Proszę, wypuśćcie mnie stąd.
Wilk pozostał w tym pudle przez cały dzień. Następnego ranka pasterz i bawół zobaczyli, że wilk dostał nauczkę i wypuścili go.
Dziękuję, dziękuję wam.
Od tego dnia wilk lepiej dogaduje się z innymi zwierzętami w lesie i szanuje rozum i zdanie wszystkich, od latających ptaków po małe owady.